Widziałem, jak jakiś debilny chirurg gmerał mi w dupie jakimiś skalpelami, więc powiedziałem, panie, co pan od kurwa pieprza? Odpowiedział mi, kurwa Irenka, miałaś mu dać dwa mikrogramy tej narkozy, a nie nanogramy. Wtedy pielęgniarka Irenka odpowiedziała, odpierdol się, pracuję tu za darmo, weź se sam.
Rób kurwa tą operację, a ja to pierdolę kurwa. I wtedy ten chirurg powiedział do mnie, panie kurwa, idź pan spać. Więc odpowiedziałem, kurwa ja pierdolę, odpierdol się, przestań mi gmerać w dupie, bo cię matka wydziedziczy, jest gnojkiem kurwa. I wtedy zasnąłem i obudziłem się na poziomie plecopokoi numer jeden, na którym był ogar, który powinien ogarnąć downa. A gdy do niego podszedłem, zaczął wydawać dźwięki pralkosuszarki marki Bosch o nazwie pralkosuszarka G pięć siedem D, wersja europejska jeden dziewięćdziesiąt. I wtedy powiedział, zeżrę cię. I zaczął udawać psa. Jednak był tak dobry, że pomyślałem, że to pies, więc go pogłaskałem, jednak jemu wtedy zaczęła się lać krew z oczu hektolitrami A. I w sumie nie powiedziałem, jak wygląda poziom. Jest to opuszczony parking z wodą migdałową i tymi ogarami, co powinny ogarnąć downa. Więc cały poziom, po tym, gdy zaczęła mu się lać krew, był w krwi cały poziom i pachniało karpiem, który leżał dwa miesiące w szafie, a tak to po tym, gdy mu się wylała K R trzy, ugryzł mnie i się obudziłem. Byłem w obok mojego domu, jednak gdy do niego weszłem, drzwi zniknęły. A mój syn mi powiedział, you should have done that. I nagle usłyszałem w moich uszach Song of Unhealing i mój syn patrzył się na mnie białymi oczami, bez wyrazu, jak pierdolony Herobrine. I patrzył tak na mnie jakieś dwa tysiące czterdzieści siedem minut i sześćdziesiąt dziewięć sekund. A po tym czasie powiedział hi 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 hi. I obudziłem się obok mleczarni. Było na niej napisane likwidacja. Ale gdy mrugnąłem, byłem w innym pierdolniętym miejscu.